Dawno się nie widzieliśmy.
Tak, kopelat, Jędrzej Maćkowiak. Cały czas jesteś taki wysoki, albo ja jestem niski. E, rywal z Rumunii, z którym zmierzysz się jutro na G S W siedem. Początkowo limit miał być e, niższy, z limitem chyba do stu dwudziestu. Ostatecznie to się zmieniło, czy możesz historię opowiedzieć? Bo wa-, rywal waży, przypominam, sto trzydzieści, ty sto dziewiętnaście.
To znaczy, no tak, yy, sto trzydzieści miał, nie? No, ogólnie wygląda to tak, że, że tam miałem chyba jednego, później drugiego rywala, jeden wypad, drugi wypad, także cieszę się, że w ogóle jakikolwiek się znalazł, który przyjechał i zawalczył. Yy, tam zostałem poinformowany, że to ma być sto dwadzieścia, on ma sto trzydzieści, no to no, ma sto trzydzieści, no i tyle. Cieszę, cieszę, się, cieszę się, że w ogóle przyjechał i że jest, i że jest ta walka i że mogę zawalczyć, nie?
Pewnie, po ostatnim pojedynku e, w K S W doszedłeś na pewno do jakiegoś wniosku, również na pewno organizatorzy, i domyślam się, że po prostu chodzi o to, żeby się odbudować poza federacją K S W.
No tak, dokładnie, no gdzieś tam jakieś tam głosy były, że, że może jakiś tam potencjał we mnie jest, większy czy mniejszy, to już nie będziemy tutaj rozstrzygać, ale że troszeczkę doświadczenia brakuje, także idąc za tymi wskazówkami, gdzieś wyciągniętymi wnioskami, no chcemy trochę przyspieszyć i zrobić parę tych walk, żeby, żeby nie mieć takich długich przerw. Także stąd ta walka, niedługo następna, jak, się, jak wszystko dobrze się potoczy. Myślę, że może jeszcze do końca roku jeszcze oprócz tej dwie i w nowym roku coś tam, także plany są jak, jakieś tam dosyć ambitne, żeby trochę więcej walk zrobić. No zobaczymy, jak to wszystko ze zdrowiem i tak dalej, także na razie skupiam się na tej walce, ale jakieś tam plany już są przyszłościowe.
Pewnie, wspomniałeś o wyciągniętych wnioskach. Powiedz, jakiego rodzaju to były wnioski po ostatniej walce?
Wiesz co, tam w tym ostatnim przygotowaniach tam było trochę problemów, tam już nie będę teraz mówił yy, o co chodzi, yy, ale no wyciągnęliśmy wnioski, wiesz, no troszeczkę zrzuciłem parę kilo, yy, myślę, że, że tam siła nie ucierpiała, a, a zdrowie, zdrowie jest lepsze.
Mhm.
Także głównie to, ale, ale no mówię, tam były jakieś tam jakieś problemy i, i głównie też to zaważyło, ale wnioski też zostały wyciągnięte, nie? Znaczy tam też tam trochę nie słuchałem narożnika, tam nie, nie, tak, no kilka czynników, tam y, taktyka była, nie, y, znaczy taktyka była jakaś tam zaplanowana, ale jej nie realizowałem do końca.
Kilka czynników się złożyło.
Dopiero od drugiej rundy, także no tam było parę tych czynników, wszystko przeanalizowaliśmy, wyciągnęliśmy wnioski i myślę, że zrobiliśmy wszystko, żeby je naprawić.
A śledziłeś wydarzenia yy, odnośnie swojego rywala, który stoczył ostatnio pojedynek na Rizin?
Tak, yy, tak, tak, Szymon, Szymon.
Szymon Bajor.
Akurat yy, yy, ostatnio zacząłem trenować rugby, tak yy, dodatkowo między treningami.
Dla wydolności czy dla fanu?
Znaczy i dla fanu, i powiem ci szczerze, że jest dużo pracy, która myślę, że przyda się na macie.
Mhm.
Bardzo fajny sport. Chciałem pozdrowić tutaj wszystkich chłopaków z Poznani, Poznań.
Myślę, że dużo da, jeśli chodzi o treningi na macie, bo naprawdę jest, można się poprzepychać, pobiegać, pozrywać, takie raczej bieganie interwałowe i tak dalej. Także same plusy mm, według mnie.
Który sport bardziej kontr- kontuzyjny bardziej sport?
Kontuzyjny, wydaje mi się, że jednak rugby jest bardziej kontuzyjne, bo, bo w tej walce M M A mamy y, zawodnika jednego, który jest cały czas przed, przed nami i jakoś tam możemy go obserwować i wiemy mniej więcej, czego się spodziewać. Natomiast tutaj jak biegniesz z piłką, to, to nie wiesz, z której strony ci ktoś wejdzie w nogi, a tu zdarza się, że nawet, że z boku wchodzą czy coś i tam kolana mogą podostawać. Z tym, że w tej, w tej naszej wadze, jak to my jesteśmy, to jest sto dwadzieścia parę kilo, to tak jest, nie, aż mocno nie jesteśmy narażeni na te kontuzje, bo tam spotykamy zawodników y, podobnych rozmiarów. Gorzej jakby tam ważył siedemdziesiąt kilo i bym się spotkał z takim czołgiem, no sto dwadzieścia parę, no to mogłoby to gorzej wyglądać. No ale do, nawiązując do pytania, i właśnie jechaliśmy na mecz do Bydgoszczy i w trakcie, w autokarze, akurat tu gala była rano, tak, z czasu polskiego, oglądałem właśnie walkę Szymona na żywo.
Mhm.
Byłem pod wrażeniem, naprawdę fajna walka, fajnie zawalczył. Ta pierwsza runda dziesięć minut w bardzo dobrym tempie.
Miał dobrego rywala.
Znaczy ogólnie ja nie, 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 nie znałem tego rywala, nie analizowałem go, tylko widziałem tam jakby obraz walki, także naprawdę moim zdaniem zaprezentował się bardzo dobrze, nie?
A muszę pociągnąć wątek tych e, rugby. Macie swój taniec wojenny? Jak Nowozelandczycy chyba, tak?
No nie, nie, to, to jest tylko Nowa Zelandia ma swoją hakę, my nie, my nie mamy, ale, ale, ale w szatni jest pełna mobilizacja, jest tam jakiś okrzyk bojowy, który nas napędza i wychodzimy na mecz, robimy swoje.
No, tak, haka. Musicie wymyślić, zapoczątkować.
No jak na razie z dobrym rezultatem, także
To życzę pełnej mobilizacji jutro w takim razie.
dzięki bardzo, do zobaczenia jutro.